Siemka, z tej strony Bayek, to jest odcinek z World of Tanks. Już pewnie wiecie, czego to konkretnie dotyczy. A dotyczy on nagród za zasłużoną nagrodę za rok 2022. I żeby było w miarę jasno, powiem tak. Dzisiaj odbierzemy sobie nagrody na dwóch kontach. Na tym pierwszym, co teraz wchodzę, oczywiście to jest konto dla mnie drugie, ale pierwsze na YouTube'a, a tamto moje pierwsze konto to po prostu za tam już sami się za chwilę dowiecie, które to jest rok już gry w World of Tanks i który to będzie, <clears throat> przepraszam, rok zasłużonej nagroda. No, nagroda za pierwszy rok służby. 2 żetony, 2 dni konta premium, rezerwa na 500, na 5 rezerw na kredyty, 500 obligacji, no i to jest tyle. Mamy 2 żetony, które bym z miłą chęcią sobie za coś nie kupił. Zasłużona nagroda, zatwierdź. Oj. Oj, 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 6. Inne. 2 dni rezerwy. Co by tutaj wziąć? Nie no, myślę, że 2 dni konta premium będzie najsensowniejsze, bo w sumie nic więcej nie wezmę. No co mi więcej doda? Nic. No i w sumie to z nagród za służbę, za staż na tym koncie to by było na tyle. Przenosimy się na drugie konto. Jesteśmy na koncie numer 1 i tutaj odbierzemy sobie troszeczkę potężniejsze nagrody za staż. Trochę potężniejsze. Dlaczego? To się zaraz dowiecie. No i tak, byłbym zapomniał. Zanim jednak odbierzemy nagrody za służbę na tym koncie, to zostaw obowiązkową subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek i komentarz, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu zostawcie, a my się logujemy. Nagroda za staż, zaraz się dowiecie, ile ja tak naprawdę gram w World of Tanks. Tak, 7 lat służby. Bardzo dużo. I to jest tak, 7 żetonów, 2000 obligacji, 1,5 miliona kredytów, osobisty podręcznik szkoleniowy na 850 tysięcy expa, podręcznik uniwersalny, 3 dni konta premium, 20 misji razy 5 z expa, 10 rezerw osobistych, 10 rezerw osobistych na kredyty, 10 rezerw osobistych na PD bojowego i styl czołgista weteran, więcej nagród. No i to jest jeszcze 7 lat służby i emblemat. Tyle. Idziemy do sklepu. U 4 miliony kredytów. Wow! Naprawdę bardzo fajna kasa.
I teraz tutaj, no i co możemy sobie tutaj wziąć? No i to jest bardzo ciekawe pytanie, dlaczego? Bo no spójrzmy sobie na wyposażenie specjalne, ulepszone. O, tutaj nawet mamy z nagród, ekstremalne. A no tak, bym zapomniał. Tutaj mam celowanie, ulepszony system naprowadzania i turbosprężarka. I tutaj mam na pewno gdzieś miałem jeszcze standardowe, ale czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Aha, bo to jest system magazynkowy, to przepraszam. Weźmy sobie Face'a, żeby to lepiej wyglądało. Mam tak, na pewno mam na super, na chyba 140 i Super Conqueror, tak, 140 i Super Conqueror ten innowacyjny system ładowania. Z nagród mam w sumie dosyłacz, turbosprężarkę, ulepszony system celowania i system naprowadzania z nagród. Co bym sobie chciał wziąć? No, na pewno wezmę sobie chyba... To jest właśnie pytanie, czy wziąć innowacyjny system ładowania, stabilizator czy system wentylacji. No ja innowacyjny system nagród posiadam. Po prostu mam dwa, mogę sobie w każdej chwili ściągnąć. Wentylacji nie mam, ale to już zawsze sobie mogę kupić. I system po prostu wyposażenia stabilizującego, czyli mówiąc krócej stabilizator pionowy. Tego akurat też nie mam, jak sami widzieliście. Optyki w sumie nie muszę, bo mam jedną optykę, czy tam dwie. No i w sumie co? Myślę, że najlepiej będzie wziąć to po prostu. To po prostu wezmę, bo tego nie mam. A to się zawsze na pewno przyda, taki stabilizator dobry. Tak jest. No i cofnijmy się, wygląd, inne. Tutaj co, no 3, no tutaj co mogę w sumie wziąć? Ile taka jedna kredyta? 300 tysięcy kredytów. No to sobie weźmy, bo w sumie kredyty zawsze, kredytów nigdy za wiele. No i w sumie z tych nagród to tyle z tych lepszych. Teraz przejdźmy do nowej piątki KW1SA. Spójrzmy na parametry. O ludzie, ile to ładuje? 37 sekund. No was coś chyba pogięło. No ale cóż, wyposażymy ją sobie i zagramy. 20 haeków, matko święta. Aha, to weźmy sobie z 3 haeczki. Co to? 2800. To jest ile?
1500, tutaj jest 42 tysiące, chociaż wam powiem, wsadzę sobie kurka wodna 20, zapłacę 56 tysięcy i będę miał przynajmniej spokój. Tutaj no standardowo duży zestaw napraw, duża gaśnica, mały zestaw i mała apteczka. Perki to tutaj z tego względu, że jest szósty zmysł, to na pewno możemy sobie dać wykrywanie dźwiękiem. Tutaj raczej strzał z biodra. Tutaj gładką jazdę. Tutaj nie wiem, może żądzę zemsty. I tutaj no, intuicja, bo to jest najważniejszy perk w tym momencie, jeden z najważniejszych perków. I w sumie czołg mamy gotowy. Chciałem od razu zauważyć, że ja nie planuję, że tak to powiem, ładować do tego czołgu wyposażenie z tego względu, że ja tym pojazdem będę naprawdę mało grał. Spójrzmy, on ma jakiekolwiek więcej expa i darmowe szkolenie załogi, no. No i czego się tu spodziewać po takim czymś? No chyba niczego, nie? 5 dni konta premium, które naprawdę jest bardzo, naprawdę da mi mnóstwo tego, czego potrzebuję. I jestem ciekawy, ile po prostu będzie czołgów KW-1 SA w bitwach, bo to jest bardzo ciekawa rzecz, ile się tych czołgów pokaże. Czy ludzie będą chcieli tym grać, czy nie. Jednakże patrząc teraz na to, że długo wczytuję, to znaczy, że chyba tymi pojazdami albo nikt nie gra, albo one już są sprzedane, albo po prostu ludzie mało na tych pojazdach, na tych tierach grają. Więc żeby nie było, żeby nie przedłużać, to po prostu zrobię cięcie i zobaczymy się już w bitwie. O! Udało się, żeby wyrzuciło nas do bitwy, ale jest to fatalne, dosłownie fatalne losowanie. Pierwsza bitwa nie powinna być nie na topkę, nie na wyższy tier, tylko na topkę. Czy zagramy sobie wszystkimi tierami, wszystkimi pojazdami? Nie, z jednego prostego powodu. Nie ma to sensu. Penetracja 120, 150, no... Aha. Ale że Gold jest wolny i taki sam jak T50. Na pewno ma w miarę przyjemny obrót zawieszenia, to akurat powiem, że jest bardzo przyjemny, ale jeździ bardzo wolno. Tutaj, jeśli ktoś będzie chciał ten czołg wyposażyć, to na pewno kluczowa będzie turbosprężarka. Stabilizator, bo Wow. 800 mamy HP, a KW1S on ma... Ja pieprzę, co tutaj się dzieje? Piątki. No przyznam, że troszeczkę czuję się zawiedziony w tym pojeździe, ale cóż, nic na to nie poradzę. Mamy dość w miarę mały celowniczek. Naprawdę mamy w miarę mały celowniczek. Tak jednak uważam, że mogłoby być trochę lepiej, jeśli chodzi o celowniki. No ping, nie no nie mówcie mi, że ping mi będzie teraz skakał. Ja pierniczę, 200 pingu. Niezbyt dużo, no ale oczywiście no opuszczenie armaty to jak w typowo radzieckich pojazdach chyba minus 3 stopnie ma. To naprawdę fatalnie to wygląda, opuszczenie armaty i... No. Jaka jest celność tego pojazdu, bo w sumie wam powiem, że nie 10,5 sekundy jest między
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита.
No powiem...
Движение невозможно. Есть пробитие.
Aha, 5, no fajnie kurka woda, naprawdę fajnie, nie?
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Ale... A to szybko dość przeładowuje.
Есть пробитие.
Jezu, 98 DMG.
Гусеница сбита. Движение невозможно.
Cholera, 10 cholernych sekund. Nie za dużo ich trochę? No nie.
Пробитие. Наводчик контужен.
Nie wierzę w to, serio. Ja pierdzielę, no serio mnie po gąsce musiałeś strzelić.
Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Можно ехать.
No i straciłem ponad połowę HP przez to, że kurka wodna gąsienica się naprawiała ponad 10 sekund. Co powiem? Powiem tak, ten czołg na pewno nie jest fatalny, ale zdecydowanie mógłby być lepszy. To nawet bezapelacyjnie powiem, że mógłby być lepszy.
Не пробил.
To szkoda, że dali taki złom, bo fajnie by było mieć lepszy pojazd, ale cóż. Nie zawsze się... Aha.
Танк уничтожен.
Czy ja wiem, że jestem jakiś debil bokiem, ale jednak nie musiał mnie zabijać. A jakby ten czołg miał większe opuszczenie armaty, to byłoby lepiej, ale nie ma, więc cóż. Na pewno tym pojazdem będzie od czasu do czasu można się pobawić, ale nie będzie to na pewno fajny, przyjemny pojazd. Oj, na pewno to nie będzie przyjemny pojazd. Czemu? Bo powiem wam szczerze, brakuje mu opuszczenia armaty, brakuje mu prędkości, brakuje mu penetracji damage'a na strzał. Wyjdę sobie teraz do garażu, z tego względu, aby wam pokazać po prostu inne pojazdy, które są w tym roku. Nie pokażę wam wszystkich, ale pokażę wam przynajmniej dwa.
Drugim takim pojazdem jest, na którym lubię, jest Super Hellcat. Trzecim jest ta VK. Czwartym jest ten oto pojazd. Więc na pewno nie jest to najlepsza maszyna. Oczywiście brakuje mi tu dosyłacza, więc sobie może dołóżmy 300 tysięcy, nie będę ponad 300 k w plecy, nie? Ale powiem wam tak, mam na first prototype, więc sobie zdejmę. Teoretycznie powinien wam zrobić cięcie, ale według mnie nie jest to konieczne. Według mnie nie jest to konieczne, żebym wam robił cięcie, więc idźmy do bitwy number 2. Dużo lepszym pojazdem i z lepszym wszystkim, bo no wiecie, jak to bywa. Czy włączamy rezerwy? W sumie to nie, bo nie planuję wam włączać rezerw na tą bitwę tutaj, bo ja ten materiał muszę za jakieś <clears throat> przepraszam, za jakieś 20 minut, nie wiem, zależy, ile ten materiał potrwa, bo jeśli potrwa na przykład 25 minut, to ja za te 10 minut, za te 12-13 minut muszę oddam go do renderu i dziś go muszę wstawić, bo na jutro musi być gotowy, więc wiecie, jak to jest z renderowaniem i tak wszystkim. Dobra, mamy siódemki, szóstki. Teraz co? No na pewno ja tutaj jestem gold noobem z tego względu, że ja po prostu no na tym pojeździe chcę wbić 3 biegłości i muszę grać goldem, bo gold nie ma w tym pojeździe cokolwiek sensownego, ma 100, przepraszam, 210 penetracji. Jak na siódmy tier mogłoby być nawet 230, ale 210 nie jest to najgorsza penetracja. Na pewno na niektóre pojazdy, które są takie twardsze, starsze tej penetracji. Ale nie będę ukrywał, że mogłoby być lepiej. No i teraz 3 super, 4 3 super Hellcaty. No ja wam powiem tak. Według mnie zdecydowanie mogło być lepiej, ale już skoro nie jest, to przecież nie będziemy płakać, zrozumcie no. Siatka maskująca i lornetka polowa. Oczywiście trochę by się przydało lepszą celność mieć w tym pojeździe, ale no na pewno nie jest to zła celność, na pewno jest to w miarę przyjemny czołg do snajpienia. Celność, jak mówię, nie ma najgorszą, ale mogłaby być lepsza, jest przyjemna po prostu. Jest dość często jest tak, że w tym pojeździe jest tak, że jeśli skupisz, to zazwyczaj trafisz. Nie ma z tym problemu, ale jeśli czołg masz tak powiedzmy w połowę czołgu, to tak, jeśli masz takie niewielkie, jeśli masz takie naprawdę niewielkie czołg ci bardzo, bardzo niewiele wychyla, to dość często jest tak, że będzie sytuacja, w której będziesz mógł nie trafić. To jest, no jest to mankament tego pojazdu, ale Na pewno nie jest on aż tak bardzo odczuwalny, bo tym pojazdem na pewno ja bym na miejscu waszym się poruszał, bo to jest na pewno rzecz taka, która nie zaszkodzi, a pomoże. Na pewno. To jest naprawdę, no. Ten czołgiem dobrze możemy snajpić w sytuacji, gdy jest otwarte pole i nim snajpić można, nie? Jak na przykład tutaj, no teoretycznie można by było snajpić, ale z drugiej strony lepiej by chyba było podjechać trochę, bo no tutaj są te odległości, które no są jakie są i tego się niestety kurka wodna nie zmieni, ale możemy to troszeczkę zniwelować w ten sposób, że po prostu będziemy grać w miarę na blisko, tak jak ja tutaj. Cyk. Już mamy 520 uszkodzeń. I w tym momencie co możemy zrobić? Na pewno możemy tego Dicker Maxa tam naskoczyć, przepraszam, super Hellcata. Znaczy no, te osoby, które przynajmniej grają ten czwarty rok, to ten pojazd otrzymają. Powiem tak, no ja ten pojazd mam już wiele, wiele lat, ale wiele lat, od momentu, kiedy się pojawił, od samego początku i powiem tak, nie jest to zły pojazd, naprawdę mi się nim bardzo przyjemnie gra. Jedyną jego wadą jest praktycznie brak pancerza i ten jego czasami brak trafienia, ale to jest nie zawsze. Nie wiem, może kurka wodna weźmiemy i go haekiem strzelimy, co? Teraz tak, mamy już 1750. Pięknie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie wszedł haek w tyłek. Przegrywamy 6 do 9 i to jest... O kurka wodna, no to nieźle. Na pewno jest tutaj, tak jak widzieliście, taka sytuacja, właśnie tak jak tutaj widzieliście. Ja... Podjedźmy sobie tak. Włączmy sobie jedno i drugie i czekajmy, aż oni popełnią błąd. O ile na mnie fałka nie podświetli, tak będzie fajnie wszystko. Oj, błąd Achilles. Aha! Ale że jak przepraszam bardzo, że ja przecież nie dostałem spota, więc no na ślepo nie po prostu strzelił. Wychyl się tym Achillesem, no wychyl się tym Achillesikiem, no wychyl, chłopie, no ja cię proszę. No i muszę zawrócić i po prostu na swoją bazę, bo inaczej się tego nie da obronić. Tutaj 2000 HP w plecy mamy, to jest do odrobienia, ale na pewno nie jest to proste, żeby odrobić tyle HP. Na tych tierach szczególnie. I pięknie. I teraz powinien ktoś poprawić, żeby mógł Aha, no właśnie, o tym mówię, tak, o takich właśnie pociskach niecelnych. Niecelne, zbyt wolne, ale na pewno takie, które są w stanie dać wiele. O 259, T34, coś, nie? 1600, no ja wam powiem tak, no ja wierzę w swoje umiejętności i wierzę, że jesteśmy w stanie bitwę wyciągnąć, ale będzie to naprawdę bardzo trudne, bo zostały tylko ja i ten tutaj mój sojusznik. O kurka wodna, Achilles. No ja teoretycznie mógłbym powiedzieć, że ładuję szybciej, chociaż z drugiej strony no nie ładuję szybciej, jak widzimy. Kurka wodna, nie! No powiem tak, gdyby nie to, że Achilles ładuje trochę szybciej, to bym to po prostu przetrwał i gdybym nie przyjął od niego pocisku na początku, to by było inaczej. I gdybym jeszcze nie staranował za 104, to by było inaczej. Cóż, no przegraliśmy 15-10. Ja tutaj nie mam do siebie nic, żadnego po prostu zarzucenia, bo no ja zrobiłem wszystko, co mogłem. Sami zresztą widzieliście. Walczyłem, grałem na goldzie i tutaj nie ma nic złego. Duży kaliber, fajnie, wszystko naklejki i tak dalej, ale duży kaliber 2400, tutaj jakie takie rzeczy, nie, różne. Aha, no to fajnie, 2400 uszkodzeń, najwięcej uszkodzeń i w bitwie, i w zespole. Spójrzmy na to sobie tak, IKV, VK, T20, jakby zrobił jakikolwiek damage, chociaż te 500 czy to by już pomogły. No ale cóż, no ja zrobiłem damage za, no można powiedzieć przynajmniej za połowę jednego gracza. Dla jednego z tych trzech graczy zarobiłem 47 tysięcy z kontem premium. Oczywiście grałem na goldzie, więc wyszedłbym mniej, gdybym nie grał na goldzie, ale że grałem na goldzie, to wyszedłem tylko 47 tysięcy na plus. To były te dwie bitwy tymi pojazdami. Na pewno prędzej czy później o trzecią oznakę biegłości na tym pojeździe wbiję. Cóż więcej mogę rzec, w tym materiale to by było na tyle. Dzięki wszystkim serdecznie bardzo za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!